Moje przyjaciółki też będą tworzyć pokoje ze swoimi zwierzakami. Och, malowanie ścian jest takie wyczerpujące. Zdrzemnę się. Moja właścicielka zasnęła? Chloe, Chloe, obudź się! Szybko! Musimy wyremontować pokój. No dalej! Zasnęła na amen. No trudno. Bidulka bardzo się zmęczyła. No dobra, nie będę jej budzić. Przykryję Chloe kocem i sama wszystko zrobię. Halo, potrzebuję budy. Świetnie. Pudełko jest już w pokoju. Muszę ją teraz pomalować na mój ulubiony różowy kolor. O tak. Nieźle mi to idzie. Ale będzie jeszcze fajniej, kiedy na dachu odcisnę swoje łapki. Super. Teraz narysujemy kostki. Przykładamy szablon z rysunkiem, spryskujemy go farbą w sprayu i gotowe. Teraz muszę dodać półeczki. Mogę na nich postawić puchary. Powieszę też na ścianie nasze wspólne zdjęcie z Chloe. Och, jesteśmy tu takie słodkie. Obczajcie moją garderobę. Czego ja tam nie mam? Nawet czapkę policjanta. Och, wyspałam się i jestem gotowa. O, Kiki! Naprawdę to wszystko zrobiłaś? To miejsce jest takie wspaniałe. Wykonałaś kawał dobrej roboty. Tu jest tak pięknie. Wow, właścicielka wygląda na zadowoloną. Tom, Tom, uspokój się! Dlaczego jesteś taki zły? W porządku, w porządku, puszczam cię. Co ty tu wyprawiasz? Narobisz mi bałaganu w całym pokoju. Nie podoba mi się ten pokój, miał, jest okropny. Nie ma tu dla mnie miejsca. A koniecznie musiałeś roznieść cały pokój? Teraz będę musiała tu zrobić remont. Wszystko jest zniszczone. Nic się nie uratowało. O nie. Jak mogłeś to zrobić, Tom? Te plasterki są dla mnie? To miłe, dziękuję ci bardzo. Zakleję zadrapania i można brać się do pracy. O, już wiem! Usuniemy wszystkie podarte poduszki, a na ich miejscu postawimy domek dla ciebie. Ukryjemy też podarty fotel pod ładnym kocykiem. Tak lepiej. A teraz musimy ustawić słupki do drapania, żebyś już tak nie szalał. Po tych drapakach będziesz mógł się wspinać jak po drabinie i dojść do kolejnego miejsca do leżenia. Powiesiłam obręcz, włożę do niej pojemnik i będziesz miał kolejne super łóżeczko. Powieszę kilka obrazów, aby zakryć zadrapania na ścianach. Jeszcze jedno łóżeczko. Pamiętałam też o rybce Goldie. Kupiłam ci nawet nową miskę do karmienia i poidełko z fontaną, żebyś zawsze miał świeżą wodę i smaczne jedzonko. Mrmiau. Już to lubię.
Widzę, że ci się podoba. Cudownie. O, prawie zapomniałam. Trzeba jeszcze napełnić twoją kuwetę żwirkiem. Nie będę brudzić sobie rąk. Zabawkowa ciężarówka świetnie sobie z tym poradzi. Super. Oj, co ty wyprawiasz, Tom? To nasz nowy przyjaciel, nie twój lunch. Nie waż się dotykać Goldie swoimi futrzastymi łapami. No, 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 nie jemy przyjaciół. Usiądź tutaj i przemyśl swoje zachowanie. Ale ty jesteś uroczy. No nie mogę się na ciebie złościć. Chcesz się pobawić? Miau. Ale fajnie wyglądają na ścianach te chmurki. Prawda, Bobby? Słyszysz mnie? Mój chomik nie jest niczym zainteresowany. Bobby, może chcesz, żebym cię pogłaskała? Nie chcesz? Może zatańczymy? No dalej. Też nie? No to może meksykańskie szaleństwa? No nawet meksykańska muzyka go nie kręci. Jak cię rozweselić, Bobby? O, już wiem! Mam świetny pomysł. Zbuduję ci labirynt. Będziesz po nim biegał i szukał wyjścia. Spodoba ci się! Gotowe! Zbudowałam ci niesamowity domek. Pozwól, że cię oprowadzę. Ma wszystko, co kochasz. Przejdź się i rozejrzyj. Wow, Roxy bardzo się dla mnie starała. Podoba mi się to miejsce. Jest tu nawet basen. Super. I dokąd mam dalej iść? Ojej, zgubiłem się. Doszedłem do początkowego punktu. Brawo, Bobby, no dalej, dasz radę. No w końcu widzę, że jest zadowolony. Podczas gdy Bobby będzie przechodził sobie przez labirynt, ja ozdobię ściany. Powieszę półeczkę i postawię na niej domek dla mojego chomika. Powieszę też kołowrotki, po których będzie mógł biegać, kiedy będzie tylko chciał. Potrzebujemy też zjeżdżalni z domku prosto do labiryntu. Myślę, że ta długa rura załatwi sprawę. Świetnie! Bobby, podoba ci się? Widzę, że jesteś zachwycony. Ale to jeszcze nie wszystko. Rozwieszę też kilka plakatów. Patrz, to ty, super chomik. Fajnie, co? Dam więcej plakatów z tobą w roli superbohatera. O tak. Myślę, że wygląda niesamowicie fajnie. Wow, Roxy jest taka zdolna. Zrobiła mi niesamowity domek. Te rury są takie super. Ekstra. Świetnie się tu bawię. Jestem gotów czołgać się po tych rurach przez cały dzień. Tak się cieszę, że od tych zmian Bobby nabrał energii. Ale to jeszcze nie wszystko, czegoś tu brakuje. Potrzebujemy też światła, żeby nie było tutaj tak ciemno. Tutaj powieszę samolocik. A teraz zrobię coś naprawdę fajnego. Nadmucham balonik i umieszczę go w takim oto urządzeniu. Gotowe! Och, ale super! Bobby, wybierzmy się na małą przejażdżkę balonem. Mój słodziaku, teraz już nigdy nie będziesz się nudził.
Cherry, dokąd pełzasz? Chodź tutaj, zdejmę cię. Jesteś taka wspaniała. O, mam pomysł. Zrobię ci piaskownicę. Przecież lubisz biegać po piasku, prawda? Nasypię tu trochę plażowego piasku. Myślę, że wystarczy. A teraz troszkę kamyczków, aby otoczyć obszar z piaskiem. O tak, będzie naprawdę super. Dodam też troszkę sztucznej zieleni. I kilka kaktusów. Ale fajnie. Wyszło nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Cherry, stworzyłam ci rodzime środowisko. Podoba ci się? Nie podoba ci się. Wiem. Dodam jeszcze huśtawkę. Przecież lubisz się huśtać. A skoro tak bardzo lubisz wspinać się po ścianie, pozwól ozdobić mi ją ślicznymi roślinami. No, teraz widzę, że jesteś zadowolona. Pohuśtasz się? Moja właścicielka Betty jest taka troskliwa, zrobiła dla mnie huśtawkę. Uwielbiam ją. O, zdecydowanie potrzebujesz też basenu. Udekorowałam go tak, aby pasował do naturalnego otoczenia. Więc poczujesz się jak w domu, w dżungli. Właśnie tak. Możesz się zrelaksować. Widzę, że ci się podoba. Tak się cieszę, że mogłam stworzyć dla ciebie przytulny domeczek. Zabierz stąd tego niewychowanego psa. Straszy moją Betty. Kochanie, cicho, cicho, chodźmy stąd. Dobra, postawię tu znak, żeby twój pies nawet nie zbliżał się do domku mojej słodkiej Betty. Moja wspaniała kotka. Myślę, że twój domek wygląda troszkę zbyt ubogo. Ale twoja ulubiona pani już wie, co trzeba zrobić. Najpierw przemalujemy cały dom na różowo. My dziewczyny kochamy różowy. Pięknie. Teraz dom wygląda jak wielka różowa pianka. Ale wciąż czegoś brakuje. Wiem. Musimy zaznaczyć, że to domek kotki Betty. Więc, kochanie, oznacz cały domek. Och, twoje mruczenie jest dla mnie bardzo ważne. Tylko zapomniałam o dachu. Ale już mam pomysł. Jestem pewna, że papierowe rybki będą wyglądały tam świetnie. Betty uwielbia rybki na śniadanie, obiad i kolację. A jeśli jeszcze cały dach będzie w rybkach, to będzie w niebo wzięta.
No co, Bobby? Jesteś gotowy, aby ulepszyć swój domek nie do poznania? Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Zacznijmy od pomalowania. Oj, a gdzie jest pędzel? Dziękuję, Bobby, przyjacielu. Zaraz pomalujemy dom na słoneczny, żółty kolor, aby zawsze wyglądał ciepło, przytulnie i miło. W przeciwieństwie do tego u kociarzy. Na dach też wymyśliłem coś ciekawego. Mój dziadek miał kiedyś dalmatyńczyka. To biały pies z czarnymi plamami. Pomyślałem, że będzie fajnie powtórzyć ten sam wzór. Wyszło mi całkiem nieźle. Bobby, podoba ci się? Widzę, że jesteś zachwycony. Nie skacz obok drabiny, bo spadnę. Oj, aj! Auć! To boli. Bobby, jak mogę być na ciebie zły? Trochę kręci mi się w głowie i dookoła latają kości. Mam pomysł. Przykleję na cały dom twoje ulubione kosteczki. Wygląda stylowo i apetycznie. A teraz szybko pobiegnę po najważniejszą rzecz. Kosz z piłkami. Bobby uwielbia bawić się piłkami. Potrzebuję też fontanny z czystą wodą. I wycieraczki, żebyś mógł wytrzeć łapki przed wejściem do domu. O tak, myślę, że wszystko już mamy. Te deski mogą mi się przydać. Mój Bobby uwielbia skakać przez przeszkody. Więc zrobię mu cały tor przeszkód, aby zabawa była dla niego ciekawsza i przyjemniejsza. Najpierw ustawię pachołki. O, złapałem! Raz, dwa, trzy. Tego nie widzieliście. No co, Bobby, jesteś gotowy? Ruszaj! Wow, jak szybko przeskoczyłeś tę przeszkodę! I nawet udało ci się pokonać rurę! I pachołki! Już tu jesteś! Zajęło ci to tylko 10 sekund! Jesteś super szybkim psem! Pies przebiegł 100 metrów, wielka mi rzecz. Będę musiała wymyślić jakąś rozrywkę dla mojej kotki. No właśnie. To jej ulubiona zabawka. Betty, lubisz piórka? Lubisz? Kiedy byłaś kociakiem, szalałaś za tą zabawką, a teraz? Jest świetna. Pobaw się, a ja zrobię ci w tym czasie drapak. Gotowe. Szybko i pięknie. Potrzebujemy jeszcze wycieraczki. Moja kotka nie wejdzie do domu z brudnymi łapkami. Patrzcie, co tu jeszcze mam. To cały labirynt. Sama go zrobiłam. Betty po prostu uwielbia po nim biegać i zawsze znajduje wyjście. A oto jeszcze jedna jej ulubiona zabawka. Postawię ją tutaj.
Aj! Co to było? Uderzyła mnie ośliniona psia piłka. Co za ohyda. A co to za hałas? O nie! Zabieraj swoją piłkę i wynoś się stąd! Nie cierpię psów. Bobby, przyniosłeś piłkę! Dobry piesek, dobry piesek! O nie, Bobby, tylko mi nie mów, że skoczyłeś na naszą kocią mamusię z sąsiedztwa. Idziemy z Betty do domku, zanim twój pies znowu nas zaatakuje. A to, żebyście wszyscy wiedzieli, że domek należy do Betty. Wnętrze domku jest troszkę puste. Zdecydowanie potrzebuję jakiejś aranżacji, aby było miło i przytulnie. Na przykład powieszę mój miękki różowy dywanik na ścianach. Od razu lepiej. A tu będzie pasować idealnie moja miękka różowa pufa. Pięknie. O mamusiu, co to było? Kto skacze po dachu? Nikogo tu nie ma. Ej! Zabierz psa! Strasznie boję się psów! Bobby, Bobby, cicho! Zostaw tego dobrego człowieka w spokoju. Przecież nic ci nie zrobił. Przykro mi z powodu spodni. Dzięki, ale możesz je sobie zatrzymać. A tak przy okazji jesteś Jamie, tak? W takim razie to paczka dla ciebie. Ale super, idę to rozpakować. Oto i ona. Nowa lampa. Uznałem, że potrzebuję w tym domu więcej światła. Ale skoro to dom Bobiego, zrobimy świecącego psa. Włączamy. Super! No dobra, co tam jeszcze jest? Dywanik z puzli. Podłoga powinna być miękka i przypominać trawnik. A tutaj będzie łóżeczko. Bobby, jak ci się podoba? Przykryję cię kocem, mój kolego. A twój medal olimpijski powieszę w najbardziej widocznym miejscu. Obok innych nagród. Jesteś najlepszym psem na świecie, uwielbiam cię. Co? Też postanowili ozdobić pokój? Ale to wygląda tak żałośnie. Zaraz pokażę, jak można fajnie urządzić pokój, ale dla kotka. Tutaj będą wisieć zdjęcia Betty ze mną. A tutaj umieszczę ekran do oglądania filmów. Miękka pufa. Nie zapominajmy o stylowych dekoracjach, które dodadzą światła. W porządku, a teraz sprawdzimy, czy projektor działa. Oj, działa! Chyba na chwilę oślepłam. Zapomnijmy o tym. Przed nami miły wieczór z moją kotką Betty i naszymi ulubionymi filmikami. Uwielbiam spędzać z tobą czas, moja droga. Bobby, spójrz, to nasza ulubiona część! To takie zabawne! Fajnie jest tak z tobą siedzieć w naszej superchacie. Patrz, to twoja ulubiona Wednesday!
Gdzie jest moja Betty? Czy nikt nie widział mojej kotki Betty? Betty! Kici, kici, gdzie jesteś? Betty, kochanie, zamiałcz, jeśli mnie słyszysz. Uciekła ode mnie. Jestem złą panią. Jamie, pomóż mi znaleźć moją kochaną kotkę. Nie widziałem jej. Może Bobby? Powąchaj, stary. Masz jakiś trop? Biegniemy. Zaraz Bobby znajdzie Betty. Znalazłeś ją już? Co ona robi w śmietniku? To na pewno ona. Betty, twoja pani cię szuka. Wendy, oto twoja ulubiona kotka. Moja kochana, tak się cieszę, że cię widzę. Dziękuję, Bobby, jesteś najlepszym pieskiem na świecie. Myślę, że trzeba usunąć ten znak. No to co, sąsiedzie? Przyjaźń? Jasne, fajna jesteś. Od początku chciałem się z tobą przyjaźnić. To miłe. I nasze zwierzaczki też się zaprzyjaźniły. Są takie słodkie, mimo że są zupełnie inne. No i taka to była historia. O, cześć kolego! Nazwę cię Rex. Biedactwa. Te stare domki się do niczego nie nadają. Źle im się tu mieszka. To takie kochane zwierzaki. Quentin, zbudujmy im nowe superdomki. Deski są, ale przyniosę jeszcze trochę. I jeszcze trochę. Tylko kilka minut i zrobię z nich idealne ściany z dachem. O, i gotowe. Zdolniacha ze mnie. A, zaraz się wywalę. O, dzięki, stary, nic mi nie jest. To było dobre, Quentin. Oj tam. Brawo my. Przybij piątkę, Wendy. No to co, przyjacielu, przed nami najciekawsze. Pora pomalować te domki w jakiś fajny kolor i stworzyć im jakiś mega super wystrój. Ej, a gdzie jest farba? Już się skończyła? Kurczę. O rany, przyniosłeś mi zapasową puszkę? Świetnie, dzięki kolego. Teraz mam wystarczająco farby na cały dom. Tutaj też muszę pomalować. Tadam! Podoba ci się? Mnie też, stary. Wendy, a co u ciebie? Wszystko super. Właśnie maluję domek dla kotka, tylko że na jasno-różowy kolor. O, taki słodziutki. Jestem pewna, że mojemu zwierzaczkowi się spodoba. Och, robię się zmęczona.
Mam pomysł! Przecież mogę po prostu polać domek farbą. Tak będzie o wiele szybciej. Gotowe! Mamy to! Wow, to było szybkie. Dobra robota, Wendy. Kurczę, rozlałem kole, ale ze mnie ofiara. O jacie, dzięki stary, jesteś naprawdę bystry. Szybko to wytrę, jakby nic się nie stało. O, ten mop ma fajny kolor. Można ozdobić nim dach. Taki jaskrawo-zielony kolor fajnie pasuje do fioletowego. O tak! O, rety! Trzymam się! I co ty na to, Rex? Przy okazji na dachu można się też poopalać. Świetny pomysł, Quentin. Mnie i mojemu kotkowi się bardzo podoba. A te poduszki są takie miękkie i piękne. Je też można przymocować do dachu. Będzie bardzo ładnie i wygodnie. A ten żółty kwiatek niech będzie tutaj. Wow! Wystarczy tylko dodać liście i nie będzie można oderwać wzroku od tego dachu. No jak pięknie mi to wyszło. O, mam jeszcze jeden fajny pomysł. Zanurzę łapki w farbie i zostawię ślady, żeby od razu było wiadomo, kto tu mieszka. No tylko spójrzcie. Domek od razu zrobił się o wiele przytulniejszy i ładniejszy. Ej, co to? Piłka? O nie, Rex! Aj! Trzymaj, piesku. Brawo! Ups, piłka się rozpadła na dwie połówki. I wiem, co z tym zrobić. Przyczepię je do ściany i dodam jeszcze więcej. Teraz ściany domku są tak samo ładne jak dach. O jacie! Jaki ty jesteś silny, kolego! Nigdy bym nie pomyślał. Chwila, zaraz przetnę sznurek. Wow, no to dopiero jest moc. Ale nie szkodzi, poradzę sobie. Przyjacielu, nie wygłupiaj się. Zrobię ci fajną zabawkę. Jak ty słodko mruczysz. Oj, chyba trzeba naostrzyć ci pazurki. I zaraz zrobię ci taki specjalny drapak. Wezmę sznur i owinę go tutaj w ten sposób. I gotowe! Zobacz, stary, jestem pewien, że ci się spodoba. Od teraz, kiedy będzie ci nudno, to zawsze możesz się tu pobawić. Drapak jest gotowy. Czas na manikir, koteczku. Brawo! Zastanawiam się, czy ta drabinka będzie odpowiednia dla mojego malucha. Myślę, że tak. Przymocuję ją do ściany i zrobię fajne schodki. Ojej, no jesteś taka mądra. Jeszcze troszkę. O tak. Jestem pewna, że będziesz tu się wylegiwać.
Ej, stać! Uff, ledwo złapałem. Wendy, podsunęłaś mi niesamowity pomysł. Zamierzam zrobić prawdziwy tor przeszkód dla Rexa. Będę potrzebował opon, rur i pachołków. I tego czegoś fajnego też użyję. Rozstawię pachołki i można skakać. No dalej, kolego, naprzód. Hop! I brawo! Jesteś taki zdolny. Chodź, zrobię ci foteczkę, mistrzu. Nie, no jesteś zbyt poważny. O, mam pomysł. Łap piłeczkę, kolego. No, teraz idealnie. Gratuluję, tu mieszka mistrz. W prezencie dostaniesz jeszcze specjalny domek dla karmy. Przyczepię go do ściany, żebyś zawsze mógł coś przekąsić. Trzeba tylko pociągnąć za deseczkę i do miski wpadnie porcja karmy. Smacznego! A póki sobie jesz, ja ułożę ci ścieżkę z kości. O rany, Wendy, czytasz w moich myślach. Wow! Patrz, co tu mamy! Otwórzmy to! Ja pierwsza. Sprawdzę. To prezenty od fanów. Portret z puzli. Uroczy, ale brakuje kawałka. Super, trzeba powiesić to w najbardziej widocznym miejscu. A ty co masz, Quentin? Zaraz zobaczę. O wow, jaki fajny łańcuch z przyjaciółmi Rexa! Powieszę go na ścianie. Będzie wyglądać super. Ekstra! Podoba mi się. O kurczę, jakaś dziura. Muszę to czymś zakryć. Przykleję taki śmieszny haczyk. Podoba mi się, a tobie? O, wiem, daj powieszę tutaj twoją zabawkę. No daj! I proszę. Fajnie, co? Wystarczy miejsca dla wszystkich twoich zabawek. W pudełku znalazłem też takie fajne zdjęcie. Przykleję je na ścianie i zrobię z nich kolaż. Ułożę je w kształcie łapy. Patrz, tu jest też taki fajny kocyk. Rozłożę go na podłodze, żeby można było wygodnie oglądać śmieszne filmiki na YouTubie. O, słyszałeś to? Ojej, ile sierści! Przecież można ją do czegoś wykorzystać. Jest taka mięciutka i puszysta. Zupełnie jak chmurka. Zobacz, jakie śliczne serduszko zrobiłam. Przyczepię je tutaj, tak żebyś zawsze wiedziała, jak bardzo cię kocham. A do środka wstawiłam lampeczki, żeby nam pięknie świeciło. Na podłodze rozłożę ten biały, mięciutki kocyk. A na ścianie powieszę neonową lampę w kształcie kotka. Pięknie! Brakuje tylko kilku szczegółów, żeby było jeszcze bardziej przytulnie. W rogu postawię twoje łóżeczko. A tutaj fontannę z wodą i miskę z twoim ulubionym jedzonkiem. Podoba ci się, kochanie? Chcesz? Pokażę ci fajną grę na moim tablecie. Zobacz. Trzeba złapać rybkę.